Witam Was w kolejnym filmie. Dziś opowiem parę słów o hodowli czerwonego robaka, a konkretnie o hodowli dendrobeny. Obejrzałem kilkanaście filmów na YouTube na temat hodowli czerwonego robaka i szczerze mówiąc nic ciekawego z nich nie wyniosłem. Poczytałem forum hodowców czerwonego robaka, konkretnie hybrydy tej kalifornijskiej, z której można wyciągnąć bardzo dużo ciekawych takich wniosków oraz podpowiedzi, jak tą hodowlę rozpocząć. Na niektórych forach piszą, żeby dawać jakiś piach, ziemię, innego tego typu wypełniacze, które wsypujemy do pojemnika, w którym będziemy hodować nasze robaki. I myślę, że jest to największy błąd, jaki popełniamy na samym początku, ponieważ moim zdaniem do pojemnika, w którym będziemy hodować czerwone robaki, powinniśmy wsypać coś takiego, co nasze czerwone robaki potem z czasem skonsumują, ponieważ nie zawsze pamiętamy, żeby nakarmić te nasze robaki, a one wtedy po prostu zaczynają ginąć, po prostu, gdy nie mają nic do jedzenia, bo mają jakieś tam małe rezerwy pokarmowe i uszczuplamy naszą hodowlę. Ja moją hodowlę rozpocząłem dosłownie 2 miesiące temu. To jest już któraś hodowla z moich hodowli, po prostu ucząc się na poprzednich błędach. Wiosną tego roku przygotowałem sobie podkład w postaci obornika. Był to krowiak, który przeleżał dosłownie od marca do września. Leżakował na dworzu, padał na niego deszcz, był po prostu w takiej kastrze. Po prostu działały na niego wszystkie warunki atmosferyczne, a w związku z tym, że mieszkam na wsi, wystawiłem go tam, gdzie sobie chodzą kurki. One go po prostu przegrzebały. Chodziło mi o to, żeby pozbyć się z niego wszystkich takich żyjątek, które zamieszkują w oborniku. Typu jakieś tam larwy i różnego typu zwierzątka, które tam na pewno występują. Tym samym on został rozdrobniony na taką sieczkę, coś w tym stylu i zapakowałem do tego pudełka. Jest to Dendrobox, po prostu kiedyś zakupiłem i mi się został.
I tego typu wypełniacz jest w 100% zjadany przez nasze potem robaczki. Nie jest nic tam, powiedzmy, takie sztuczne wypełnione, że to niby piach, niby coś tam. I mamy tu stuprocentowy wypełniacz, który zostanie przerobiony, gdy tylko zabraknie im takiego jedzenia, które mogą zjeść sobie na bieżąco. A poza tym <clears throat> oglądam też filmiki i ludzie tam piszą lub po prostu mówią na tych filmikach, że należy też dorzucać ileś tam tego jedzenia, typu tam surowe kartofle, surowe warzywa, owoce. Według mnie jest to też głupota, bo nam jako wędkarzom nie chodzi na produkcji biohumusu, który potem wykorzystujemy do nawożenia trawników, kwiatów. Nam chodzi o to, żeby wzrost naszych robaków był jak najszybszy i jak najefektywniejszy. Mają one za zadanie jak najszybciej się rozmnożyć i jak najbardziej urosnąć. W związku z tym założyłem, że należy karmić je czymś, co nie będzie leżakowało w tym naszym pudełku przez jakiś tam czas, zanim ulegnie rozkładowi i się po prostu będzie nadawało do zjedzenia przez nasze robaki, ponieważ robaki zjadają tylko obumarłe już tak zbutwiałe części roślin lub tam czegoś, cokolwiek, coś, co się nadaje do jedzenia dla nich. I to jest taki właśnie jeden podstawowy błąd, który według mnie jest popełniany w hodowli. I poza tym nie wiem, czy też nie wszyscy wiedzą, bo często widzę, że wszyscy piszą, że ktoś kupił robaki i wrzucił do pojemnika, one nie wchodzą mu w grunt, tylko po prostu leżą na wierzchu i próbują uciec z tego pojemnika. Tak, jest to jak najbardziej <clears throat> od razu błąd na samym początku, ponieważ robaki są przystosowane do danego typu jedzenia. Powiedzmy, jeżeli ktoś hodował te robaki właśnie tak jak ja tu hoduję w krowiaku lub nie wiem, w kompoście i te robaki przez długi okres czasu wytworzyły enzymy, które rozkładają dany typ jedzenia, w którym one bytują, bo robaki wytwarzają tego typu enzym może, one wytwarzają takie swoje mikrośrodowisko, które po prostu usuwa z tego naszego wsadu wszystkie takie dla nich nieprzyjemne związki. Powiedzmy, jeżeli włożymy krowiak, on powiedzmy przez tydzień będzie miał jeszcze ten swój charakterystyczny zapach gnoju, a potem po prostu on staje się po prostu jakby bezwonny. Nie czujemy tego krowiaku, jakiegoś tam, nie wiem, zapachu tego, po prostu on staje się zapachem, nie wiem, tych robaków, przetworzonego tego materiału. Po prostu jest to neutralizowane.
Z tym, że po prostu gdy mamy je od początku, po prostu tak jakby wiadomo, że też tutaj na początku, gdy to zakładałem, to jakaś tam strata tych robaków była, z tym, że ja zrobiłem to tak, że nie był to jakiś tam zakup pojedynczy, bo zaczynam hodowlę, po prostu było to tak, że wracałem z ryb, zostało mi się 5 robaków, pyk do pudełka i tak dokładałem po prostu. I tego typu hodowla tak po prostu powstała. Ale przechodząc do konkretów, powiedzmy, no, starajmy się dawać im podłoże jak najbardziej zbliżone do tego, które będą już przebywały i do tego, czym będziemy ich karmić. Ja moją hodowlę karmię ziemniakami, z tym, że są to ziemniaki gotowane. Zobaczycie na filmiku, wrzucę kilka takich zdjęć dzień po dniu lub nawet nie dzień po dniu, bo powiedzmy co 2 dni były robione zdjęcie. Jak układam tutaj plasterki z ziemniaków, są to dosłownie cieniutkie talarki układane na wierzchu. Po prostu jak one znikają dzień po dniu, tam potem dołożyłem jabłka surowe. Po prostu te jabłka surowe zaczęły się nimi interesować w chwili, gdy zrobiły się one brązowe i po prostu zaczęły już się tak rozpadać, zrobiły się taką paćką i to był mój największy błąd, bo w tym momencie, gdy włożyłem te gotowane jabłka, pojawiły mi się larwy muszek, takich tych małych, nie wiem, one są prawdopodobnie muszki owocówki. I w tej chwili będę z tym walczył, ponieważ są to takie małe, białe żyjątka, nie wiem, podobne do kleszcza, tylko że jest to białe i po prostu jest to larwa, no nie wiem, mała ta muszka w takim stadium, w którym ona tu się bytuje. Jest to takie <clears throat> małe, jest tu parę, po prostu staram się je tam na bieżąco usuwać poprzez, powiedzmy, gdy już robaczki wszystko zjedzą, wrzucam powiedzmy 3-4 plasterki ziemniaka, czekam 2 dni, aż one tam po prostu zaczną sobie te ziemniaczki, one po prostu obejdą te ziemniaczki i wyrzucam je i wkładam nowe, po prostu tam robaczki trochę przegłodnieją, z tym, że nie jedzą wtedy właśnie moich talarków z ziemniaka, tylko jedzą podkład, który był przygotowany wcześniej. To takie najważniejsze sprawy. No i co? Pamiętajmy też o tym, że nasze robaczki będą się rozmnażały. Zauważyłem też coś takiego, <clears throat> gdy będzie ich wystarczająco dużo w pojemniku. Moim zdaniem wytwarza się pewna konkurencja pokarmowa, która może właśnie je tak pobudzać do tego żerowania w tym pojemniczku i po prostu do jak najszybszego zjadania tego pokarmu, który im tam się dorzuca. Moim zdaniem właśnie mając dosłownie parę robaczków też ta hodowla nie ma sensu, one po prostu rozejdą się i nie będą miały tego takiego kopa, żeby zacząć działać, zacząć jeść, bo powiedzmy ta druga mi to zabierze i nie będę miała sama.
co jeść. To takie moje spostrzeżenie, takie główne. Co mogę jeszcze Wam powiedzieć? Pokażę, nie wiem, czy będzie widać z daleka. W tej chwili mój podkład zrobił już się wilgotny. On był po prostu taki, swojego czasu był, o, nie wiem, czy będzie widać, te robaczki tu są. Ich tu nie było zbyt dużo wpuszczane. O, to mogę powiedzieć, że były wpuszczane robaczki dwójki, a teraz już są naprawdę takie pokaźne czwórki, dosłownie. I one sobie tutaj po prostu, o, jest tego już sporo, po prostu gdy je nie nakarmię, to po prostu wyłazi to na wierzch i po prostu same domagają się, widać, że <laughs> żeby im dać jeść, po prostu, o. Jest ich tutaj małych jajeczek, po prostu jest tego pełno. O, można zobaczyć. Zobaczycie też na zdjęciach, jak one tam sobie to szamają, to jedzonko. W tej chwili podkład ma, ja wiem, około 2 miesięcy tutaj w skrzynce. Też widzę dużo małych robaczków i jajeczek. Dosłownie już nie jestem w stanie nawet rozpoznać, że to był obornik, bo po prostu stał się bezwonny. On pachnie jak nie wiem, ziemia z podwórza. Nie ma zapachu po prostu. On pachnie jakimś tam tymi robaczkami po prostu. Moje spostrzeżenia tak naprawdę o tej konkurencji pokarmowej zauważyłem wtedy, gdy kupowałem robaki w sklepie w pudełku. Zauważyłem, że w pudełku zawsze dosłownie wszystko jest zjedzone do ostatniego źdźbła trawki, po prostu wszystko jest przetworzone <clears throat> na ten humus. Dlatego stwierdziłem właśnie, że zbyt duże pudełko do małej hodowli nie ma sensu. Lepiej zacząć to w małym pudełku i po prostu jakoś tam z czasem zwiększać, jeżeli mamy zakładać coś dużego. Co tam? Powiedzmy ziemia do kwiatów. Niektórzy mówią, że ziemia do kwiatów jest, wkładają. Faktycznie ta ziemia może i ma tam, zawiera torf, czyli zbutwiałe po prostu już części roślin, tylko że według mnie te ziemie do kwiatów są ulepszane. Mają pewnie już dodane jakieś tam składniki mineralne, żeby ten kwiat po prostu lepiej potem tam żył. I myślę, że to też nie jest takie do końca dobre dla naszych robaczków. Po prostu według mnie najlepsze jest podłoże, które zostanie w 100% zjedzone przez nie. Mamy pewność, że jeżeli, nie wiem, zapomnimy o nich na 2 tygodnie, to nie przyjdziemy i znajdziemy ich tam w suchym piachu, który wsypiemy, lub 2-3 na dnie, bo nie będą miały co jeść. To myślę, że warto o tym pamiętać.
Ja obstawiam na krowiak, jak do tej pory jest to, miałem już kilka takich hodowli zimowych, które tam na wiosnę mi służą i według mnie ta jest najlepsza i najsukcesywniejsza, bo widzę, że te robaczki tutaj żerują, rozmnażają się, jest po prostu po takiej talarkowej uczcie tutaj na wierzchu, po prostu pojawia się tyle jajeczek. Co prawda jest tu jeszcze trochę tektury, ale to niedużo, po prostu wrzuciłem im trochę, ponieważ ten krowiak składał się też ze słomy, to one mają po prostu mają budulec, na spokojnie sobie się mogą rozmnażać. Także polecam ten krowiak. Jest, no, ja akurat mieszkam w terenach wiejskich, także nie mam z tym problemu. Może, nie wiem, chyba można go kupić jakoś tam pewnie w jakichś tam sklepach ogrodniczych, tylko trzeba najpierw poczytać, czy nie jest on jakoś tam doprawiany specjalnie jakimiś tam nawozami lub substancjami, wapnem czy innymi rzeczami. Także teraz tak szybko podsumuję. Hodowla czerwonych robaków i dendrobeny na podkładzie z krowiaku, który leżakuje najpierw przez ileś tam czasu, żeby uwolnić z siebie wszystkie te, jakby to powiedzieć, gazy, bo to każdy opornik zawiera w sobie jakiś tam azot, który po prostu no, nie będzie najlepszym tutaj dla naszej hodowli. To po prostu wszystko musi się w sobie przetworzyć, tak jakby przegazować, zbutwieć, żeby one mogły po prostu <clears throat> na bieżąco to sobie potem zjeść. Pamiętajmy, żeby nie dodawać też do naszych hodowli liści. Tylko że robaczki nie lubią liści dębu, orzecha, tfu, przepraszam, liść dębu jest ok, nie lubią orzecha włoskiego, jest to po prostu dla nich kompletne zabójstwo, wsypując nawet do kompostownika liście orzecha włoskiego, po prostu uśmiercimy nasze wszystkie gnojaki, że może nie uśmiercimy, one po prostu się wyniosą stamtąd, nie lubią tego bardzo, bo to jest po prostu gorzkie. To z takich rzeczy podstawowych. Karmienie, tak jak mówię, karmienie gotowanym jest po prostu to zjadane w moment, po prostu widzimy z dnia na dzień, jak tego ubywa, jest to po prostu przetwarzane momentalnie, nie musimy się martwić, że coś tam nam spleśnieje, coś zostanie, że właśnie będziemy mieli problem z tymi odpadkami, czy potem, że to nam gdzieś przyłapie, bo to też trzeba pilnować, żeby po prostu to się nie zostawało i było zjadane na bieżąco. To takie główne, podstawowe rzeczy. Ja obecnie moją hodowlę trzymam w domu, może nie bezpośrednio przy piecu, jest to pomieszczenie obok, w którym temperatura pewnie ma gdzieś, ja wiem, 18 do 20 stopni, może nawet nie ma 20 stopni, ale myślę, że coś około 18.
Jest to zamknięte po prostu wieczkiem, z tym, że <coughs> sorry, z tym, że pamiętajmy, jeżeli zaczną nam się pojawiać te muszki, warto przykryć to jakąś gazą, żeby te muszki nam nie wchodziły do środka, a jednak to powietrze nam krążyło, żeby one miały cały czas dostęp świeżego powietrza. I przykrywamy. Naszą hodowlę przykrywamy, bo niektórzy właśnie piszą, że wrzucili te <clears throat> robaczki, robaczki gdzieś im zginęły. No tak jak mówię, one giną, no może nie zginęły, tylko po prostu uciekły dlatego, że podłoże było nieodpowiednie dla nich i ich preferencje żywieniowe od małego były nastawione po prostu na inny tryb pokarmu niż one zakładały i chciały po prostu w nim egzystować. Co prawda część tych robaków zawsze zostaje, ale po prostu przykrywając to, powiedzmy, musimy potem, no nie wiem, 2-3 dni, one się gdzieś tutaj nam po prostu przyzwyczajają do tego podłoża i jakoś tam od spodu zaczynają sobie go tam eksplorować. To z takich z moich właśnie takich doświadczeń, z których, no powiedzmy, gdy zakupiłem pierwszy raz Dendrobox, też od razu zrobiłem dużą skrzynię, narzucałem tam właśnie, był to kompost wymieszany z jakimś piachem, wrzucałem tam właśnie obierki, takie różne rzeczy, po prostu, ale było tego za dużo, pomimo tego, że tych robaków naprawdę było dużo, to one nie dawały rady, ponieważ rozeszły się po całej tej skrzyni i ta jakby ich ta flora bakteryjna, nie wiem jak to nazwać dokładnie, którą one wytwarzają, po prostu była zbyt słaba, żeby unicestwić cały ten proces gnilny i wytwarzanie tych gazów, które się tam tworzyły, i po prostu tych robaków po sezonie zostało się garstka. Także nie ma co też od razu wywalać jakiejś tam dużej skrzyni. Mała skrzynka, wtedy wytworzymy tą konkurencję pokarmową, tak jak samo jak w pudełkach, które kupujemy w sklepie. Jest to nasze najlepsze rozwiązanie. I tyle chyba w tym filmiku. Jeżeli będziecie chcieli coś więcej się dowiedzieć o hodowli czerwonego robaka, to piszcie. Nie ma się co martwić, bo każdy tam popełnia jakieś swoje błędy. Ja też nie od razu tutaj zacząłem hodować jakieś tam duże ilości, bo to po prostu ja hoduję takie ilości, żeby mieć tam powiedzmy na wiosnę parę sztuk, bo potem przechodzę, sami wiecie, na rosówkę. Ewentualnie może być potem to na leszcza. Proszę bardzo, od samego dna po prostu jest ich <clears throat> sporo, naprawdę sporo.
Są to po prostu robaczki wszystkiego kalibru. Są tu takie małe niteczki białe, które się powylęgały, jajeczka w różnym stadium rozwoju. Jest tego dużo. W tej chwili, jak widzicie, podłoże jest no takie dość luźne, nie jest mokre, po prostu jest wilgotnawe. Ja gdy podłoże wsypywałem tutaj do tego pudełka, ono było takie na pół suche dosłownie, ponieważ gdy za każdym razem dokładam tutaj właśnie, ja tylko karmię ich gotowanymi ziemniakami, nawet są to ziemniaki z obiadu, takie już podziubiane, tak delikatnie im pokruszę, chociaż zazwyczaj tam wolę im pokroić to tam w talarki i tak właśnie poukładać, bo wtedy fajnie widać, jak one to sobie zbierają. No dobra, nie przedłużam i myślę, że jeżeli będziecie mieli jakieś tam pytania, to piszcie, odpowiem na nie chętnie, nie ma problemu. Wszystkie takie rzeczy, które powinniście zachować do hodowli, to pamiętać, aby to podłoże było takie właśnie, żeby one mogły go zjeść. One po jakimś czasie tego podłoża, tak naprawdę teraz już się spulchniłem go, bo przewracałem, było dosłownie 3/4 tego pojemnika, w tej chwili jest go połowa, a one tu wszamały już no naprawdę parę ładnych ziemniaków, takich wielkości pięści sobie, <clears throat> także tego podłoża robi się coraz mniej. Ja czasem po prostu go zsunę na jeden bok, dosypię tutaj tego krowiaku, który tam dziś jeszcze mam zbunkrowany, który tam leży już od, no już będzie już z 9 miesięcy w takim razie, bo już mamy koniec grudnia. <clears throat> Właśnie im starszy według mnie, tym lepszy. On po prostu stracił te wszystkie swoje, nie wiem jak to nazwać, odory i po prostu nie będzie przeszkadzał waszym robaczkom. <clears throat> Takie pudełko można spokojnie, nie wiem, myślę, że 500 sztuk to tutaj na to pudełko to jest niedużo. Także jeszcze raz, jeżeli chcecie dowiedzieć się coś więcej o hodowli czerwonego robaka, piszcie, będę Wam odpisywał. Pamiętajcie właśnie o takich głównych rzeczach, żeby nie wsypywać jakiejś tam ziemi, piachu, nie wiem, według mnie torf też nie jest czymś dobrym, bo torf strasznie szybko traci wilgoć lub gdy jest za mokry, to się robi też taki rzadki, to też według mnie nie jest dobrym rozwiązaniem. Ziemia do kwiatów 50 na 50, chociaż można poczytać o lepszych mieszankach właśnie takiego podkładu pod hodowlę w internecie.
Nie pamiętam w tej chwili tych stron internetowych, na których tam kiedyś przeglądałem, ale na pewno były tam procentowe składy takiego podłoża i na pewno numerem jeden jest właśnie krowiak, bo <coughs> jest to takie coś, co one według mnie lubią. Pamiętajmy też, że jeżeli decydujemy się właśnie na obornik, pamiętajmy, żeby to był obornik bydlęcy, koński, ale żeby nie był to obornik od trzody chlewnej. On w ogóle jest poza hodowlą naszych robaczków. Pamiętajmy, żeby też nie był to <clears throat> tak zwany kurzak, czyli obornik z chowu kur. On też nie jest dobry, bo ma właśnie bardzo dużo azotu. Nie wiem, jak jest to z obornikiem. Niektórzy pisali od królików, z hodowli królików. Tak naprawdę nie wiem, nie próbowałem, nie powiem Wam, chociaż widziałem na niektórych forach, że piszą, że go używają, choć moim zdaniem on też pewnie powinien przeleżakować jakiś czas gdzieś tam w jakimś tam warunkach właśnie na dworzu, żeby stracił te swoje właściwości takie, które właśnie mogłyby zaszkodzić naszym robaczkom. To właśnie z takich typu oborników. Niektórzy piszą, że sieczka właśnie ze słomy, ale to, no nie wiem, według mnie sieczka też musiałaby poleżeć na dworzu na warunkach atmosferycznych, żeby zbutwieć, żeby nie była po prostu taka świeża. Najlepsze właśnie byłoby według mnie, gdyby ona przeleżała, zbutwiała, zrobiła się po prostu ciemna, krucha taka po prostu, już dosłownie taka, że można ją zetrzeć w pył. Po prostu wtedy według mnie nasze robaczki od razu wezmą się tam do jedzenia tego wypełnienia, a nie będą czekały powiedzmy teraz, tak jak ja przygotowałem to 3, 4 czy tam 5 miesięcy, żeby to zaczęło butwieć lub tam zaczęło w ogóle nadawać się do ich spożycia. A już w ogóle zapomnijmy właśnie o takim świeżym, bo to w ogóle właśnie tak jak niektórzy robią, te robaczki uciekną lub po prostu nam padną i całą hodowlę szlak trafi na początku. Dobra, nie przedłużam filmiku. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie, będę odpisywał. Jeżeli ktoś by chciał takie wypełnienie do hodowli, to jeżeli ktoś mi napisze, nie wiem, może prywatnie, gdzieś tam na maila lub w komentarzu, to jakoś tu postaram się je przygotować, gdzieś tam zawsze to znajdę, bo przygotowuję też dla siebie i po prostu tam za jakąś, nie wiem, symboliczną opłatą wyślę mu to do domu, żeby mógł sobie założyć taką hodowlę. Myślę, że też w niedługim czasie na koncie na Allegro pojawią się wieszaki wędkarskie. Jeżeli tylko będę miał chwilkę, to zacznę po prostu je robić, bo takim moim drugim konikiem jest stolarstwo. Właśnie teraz kręcę w garażu, którym to właśnie będę robię, bo mam też już taki swój zrobiony i będą one dostępne, także jeżeli ktoś będzie chciał zakupić. I a propos tych wieszaków będzie konkurs na 100 tysięcy wyświetleń. Będzie parę nagród, z tym, że na pewno dwie pierwsze nagrody będą to wieszaki na wędki, na 8 wędzisk będzie wieszak. Wieszaki są mniej więcej tak wyliczone, żeby można było powiesić kij razem z kołowrotkiem. 8 sztuk do góry. To taka ostateczna koncepcja, myślę, że będzie jeszcze tam jakoś dopracowana później, może z jakąś półeczką na jakieś zanęty, przynęty, ale to już się okaże po prostu w trakcie, gdy będę tam robił następne modele. A konkurs na 100 tysięcy wyświetleń już się zbliża, także myślę, że za niedługi czas będzie filmik z ogłoszeniem tego konkursu. Zobaczymy, miejsc przewiduję no pewnie gdzieś około 5. Następne konkursy będą już później, bo konkursy tak naprawdę są dzięki Wam, bo finansowane są z reklam, które oglądacie przed filmem, w trakcie filmu lub gdzieś tam pojawiają się w międzyczasie na naszej stronie YouTube. Po prostu dzięki temu właśnie będę organizował dla Was konkursy, bo pieniądze z tego nie są jakieś super duże, po prostu one wystarczą na jakieś tam zorganizowanie konkursu dla Was. Także zachęcam do klikania w reklamy i odwiedzania strony reklamodawców. Jest to tak jakby przyspieszacie tym kolejny konkurs. Dobra, tymczasem kończę. Piszcie, subskrybujcie, dawajcie łapki. To wszystko w tym filmie i do zobaczenia, myślę, niebawem.